Natychmiast macie mi powiedzieć, kto was tu wysłał. Kto was tu wysłał i po co? Pewnie chodziło o jakąś tajną misję. <laughs> Ciekawe, czemu ktoś powierzył mój los w waszych rękach. <laughs> My się nie liczymy. Liczy się nasz plan. Co to ma znaczyć? Jasna cholera! Wszystko jasne. Ko- <laughs> To wszystko był podstęp. Już wracam do bazy, komandorze.